Posiadacza numeru trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć.
Pierwszy bieg w Krakowie, a wcześniej był Niepołomice, więc gdzieś tutaj się uczyliśmy.
Nie jest pierwszy bieg, jesteśmy mieszkańcami gminy Wielka Wieś. Dla mnie jest to już piąty bieg, czyli biegłem we wszystkich, dla córki jest trzeci, dla żony, która tu wcześniej też coś mówiła, jest to pierwszy bieg.
Dla mnie trzeci.
Także jesteśmy taką niewielką biegającą rodziną. Organizacja jest na pewno dobra, jest to trudna trasa generalnie i dużo osób, która tu biega po raz pierwszy, jest zaskoczonych i różnorodnością trasy, ponieważ jest i asfalt, i, i błoto. Dzisiaj na pewno będzie błoto.
Dużo podbiegów.
No i jest dość, dość długie są podbiegi, szczególnie od Bramy Krakowskiej do Góry Lasu, trzy kilometry, ponad sto metrów podbiegu w pionie, więc to jest na pewno dla części osób męczące.
Bardzo fajnie to wszystko zorganizowane, bardzo łatwo dostać pakiety startowe. No i wszystko wygląda, że będzie chyba w porządku.
No to mnie zaskoczyło, że jest hala, jest gdzie się ogrzać, bo jest zimno na polu. A o trasie to nie mogę nic powiedzieć, bo jeszcze nie biegłem tutaj.
Panów strażaków. I zobaczcie, z jakim spokojem bieg. trzydzieści sześć minut, Stanisław, Igor, Kapela, jest Ryża i mamy trójeczkę na mecie panów. Tak. Niepodległościowa czterdzieści cztery dziewięćdziesiąt pięć. Kasia Broniatowska. Dobra, czterdzieści siedem i trzysta siedemdziesiąt. Proszę Państwa, restauracja tu jest. Ale jaki lud? pięćdziesiąt trzy, Lugnał Marek Sosnowski.
Wrócimy tutaj, bo jesteśmy z gminy Wielka Wieś i chcieliśmy startować już w tamtym roku, ale myślałam, że nie podołamy, więc w tym roku pierwszy raz próbujemy. Wszystko w porządku, świetny doping po drodze, bardzo fajnie. Widzimy się za rok.
Po raz piąty biegam tutaj i biegam od samego początku. W każdym biegu brałem udział. Rewelacyjna organizacja, jestem bardzo zadowolony.
Bardzo dobrze nawet. Ja myślałam, że będzie super zimno albo super fajnie.
Niesamowite kolorowe. Oczywiście panowie kwiatobiorcy mówią, że to dla wszystkich gwiazd.